Cztery ameby niczym czterej bogowie chaosu. Arno, fan Step Sisters i Zielonego Ładu. Ragnar biały zbalansowany jaszczur. Noyan miliony Chińczyków. No i ja, zajonc, spacony szczurek. Kto zwycięży, kto upadnie jako pierwszy, a kogo pochłonie warhammerowe spaczenie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na kampanii Warhammerowej. Oczywiście ekipa Zniszczenia Świata. Pozdrawiam.
Cześć, witamy serdecznie.
Witamy, witamy. Kontynuujemy.
Witamy serdecznie Państwa.
Kolejny odcinek męczenia jaszczurek.
<laughs> Raczej dezeratyzacji i deelfifikizacji i dechinalizacji.
O, już tutaj na elfy. O, już na, na Kataj widzę, że roszczenia są.
Chyba raczej, jeżeli chciałbyś już użyć, użyć określenia na wybijanie elfów, to ja bym powiedział defalsyfikacja.
Dobrze, dobrze. Notujemy. Defalsyfikacja? Czemu tak?
Przepraszam, ale jakiś elf chyba coś szmerał, słyszałem.
Albo defelsyfikacja, ale mniejsza już z tym.
Bryła.
Może zabierzmy się do rozgrywki. Ja ostatnio nie byłem zbyt aktywny, byłem raczej bardzo pasywny, więc może zajmę się za poprowadzenie jakiejś sensownej, jakichś sensownych działań wojennych przeciwko wyznawcom Slaanesha w tym regionie świata.
Dobrze, i mamy chyba na dzień dobry bitwę, prawda?
Mamy bitwę, ale moje szczury są tak tłuste, że nie mogłem podejść pod górę i teraz nie mogę ich ustawić, żeby trzy armie jednocześnie walczyły, bo jeden szczur nie jest w stanie się wczołgać na górę.
Hmm. Mhm.
Mnie
Ajajaj.
<laughs> Słuchaj,
pozajęczy zaraz.
Ojej.
no to jest, to jest właśnie ten problem, że karmisz się za bardzo. Masz za dużo żarcia.
Ale przed chwilą, zanim nie włączyliśmy nagrywania, to udało mi się zrobić bitwę trzech szczurów, a teraz ten jeden się tu nie mieści.
Kurczę, to jednego można, nie wiem, dać na, w trybie marszu, czy nie? Żeby się tam przesunął, był, był zasięg większy.
On jest w trybie marszu, chodzi o to, że brakuje miejsca, że on jakby nie mógł tam stanąć.
Aha, czaję, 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 czaję. To jakoś no, trzeba je chyba porozciągać, nie wiem.
Ciasno. A, no, a przed chwilą je rozstawiłem tu.
Może, może wyjść.
Bo teraz jestem przyblokowany, bo u mnie też szczury, znaczy ja szczury generalnie. A nie, czekaj. Jeżeli ja mam legiony sławnych regimentów i to jest trzeciotierowy oddział, to mogę również mieć w tych samych włóczników, tylko jako trzeciotierówkę.
Chuj.
Mhm. No ja z kolei powinienem nadać rangę jednemu z lordów.
No regiment to jest jakby inna jednostka, bym można po- powiedzieć.
Tak, właśnie wiesz, bo tak jak mówiliśmy, nie ograniczenie do czterech jednostek tego samego tieru, tego samego rodzaju, ale u mnie sławny regiment tego, z tej samej jednostki to jest trzeci tier.
Chyba że udam się do najlepszego elfickiego kowala pod słońcem. Na przykład.
Celebrimbora?
Ja chciałem to samo powiedzieć.
Do, miałem na myśli Dej-, miałem na myśli Lorda Daita, a nie Celebrimbora, to nie to w uniwersum.
Jak tam oglądaliście pana Celebrimbora na Amazonie? To nie oglądaliście?
Nie, nie oglądam Rings of Power.
A czekaj, teraz był jakiś nowy...
Raz, raz.
Ja, jak zaczęło się to oblężenie?
To to co?
Oglądacie Rings of Power?
Jak, jak Adar podszedł i zaczął oblegać już.
A to jeszcze nie oglądałem, ale mnie najbardziej rozbraja ten jakiś fetysz, kurczę, tutaj lekki spoiler mogę polecieć, ale znaczy dwie rzeczy mnie najbardziej rozbrajają. Po pierwsze, liść dla królowej i popychanie pod następcy z rodu Durina. Takie what the fuck, nie? A druga rzecz to kurczę fetysz Adara ten, ten, i ten troll, nie?
Mm.
Where is Adar? <laughs> Znaczy nie, where is Sauron, przepraszam.
I tego trolla już nie ma, słuchaj.
Where is Sauron, where is Sauron?
<laughs> Jego wcięło, nie?
Where is Sauron miał być, przejęzyczyłem.
Where is Sauron? Ale tego trolla już nie ma. Wcięło go.
No.
Był i nie wiadomo, co się z nim dzieje. Dobra, słuchajcie, ja tu jestem jakby co gotowy na kolejną turę.
Mhm.
Mhm, ja też zaraz będę gotowy.
Ja nie wiem jak, ale ja na przykład skipuję całkowicie, całkowicie wątki z tymi hobbitami, bo mnie to kurczę, no nie.
Nudne, nudne jak flaki z olejem.
No to jest tak nudne i po prostu jak nigdy w serialu tego nie robię, wolę już się przeboleć, tak tu naprawdę skipuję i tak jakoś no nie żałuję tego. Taki tam, mi się nawet ten aktor tego Saurona jako tako jest taki, jest taki mroczny, ma ten taki wzrok taki mroczny, jest nawet spoko, nie? Ale no jednak oczka, nie?
Mnie to, wiesz co, bardzo pozytywnie zaskakuje Adar, bo to jest fajna postać, która mi się podoba. On jest chyba wymyślony, nie był oryginalnie w powieściach.
Znaczy mi się nie podoba, że aktora mu zmienili, no nie? Że ten wcześniejszy był lepszy dla mnie.
Arno, zacząłeś się teraz bawić kamerą, naprawdę?
Tak, tak, naprawdę zacząłem się teraz bawić kamerą, wiesz?
A, bo czekamy na ten koniec tury. Dobra, klikam.
No, bo czekamy, bo czekamy na koniec tury, nie?
Bo żeś mi właśnie rozbił wszystko, co miałem w programie.
Muszę z nim eksperymentować, nie?
Nie no, piękniejszy nie będziesz w tym kamerku, jest git.
No, ja bym powiedział, że tylko w dół.
Znaczy ja na boki, w sensie, bo mam taki kwadracik, żeś się zrobił. Był prostokąt, jest kwadracik.
Ja wiem, ja wiem, ja, ja wiem, ja widzę wbrew pozorom.
A, Aha, <laughs> dobra, dobra.
Widzę, widzę te rzeczy, widzę, spokojnie.
Słuchaj, dopóki nie przyjmie jakiegoś niecenzuralnego kształtu, to mi nie przeszkadza osobiście.
O nie, i teraz ten milimetr od dołu takiej przerwy ma.
Mhm. No też przerwę milimetrową.
<laughs>
Dobrze, wszyscy ci, Arno, dziękujemy. Mógłbyś kliknąć już ten przycisk zmiany tury.
Tak, tak, mógłbym już kliknąć, byłoby fajnie, zaraz się tym zajmiemy.
Że kochani, oczywiście wydłużymy ten odcinek o te niesnaski kamerowe.
Tak, wy-, przedłużymy go o całe piętnaście sekund, bo mniej więcej tyle mi to zajęło.
Dokładnie. Ważne, żeby był content.
O.
Uuu, atakujący, kucotyka.
Kurde, dziesięć, nie, cały początek odcinka rozstawiałem te szczury, żeby stoczyć bitwę i mi się nie udało, bo się zbagowało oczywiście, a teraz ten dzban sam mi atakuje te trzy armie. Niesamowite.
Ale jak jest na...
Dam to automat, żebyśmy czasu nie tracili.
Czemu? Moglibyśmy się pobawić. Ja jedną armię, ktoś inny jedną armię.
No też czytałem komentarze.
O, szczurami jeszcze nie dowodziliśmy.
Nie, no szkoda czasu.
<laughs>
Ciśniemy dalej. Chcę zobaczyć, jak, jak te, jak Chińczyki jedzą jaszczurki.
Dobra.
To jeszcze długo.
Rozwiązane jest.
Zwłaszcza, że... Czekaj, jak się nazywał ten... Ta, ta ekspedycja?
Markus?
Wolfgard, Wolfrin... Nie, jak mu tam było?
Ma Markus? Znaczy, no.
Markus, właśnie. On jest silny względem ciebie?
No, dostał, że tak powiem, wciry. Troszeczkę.
No i pięknie.
To odszedłem, uruchomiłem się w półtora sekundy.
A, faktycznie, ostatnio go zabili. Ostatnio go zabiliśmy nawet.
Tak, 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 w bitwie, no, no.
<clears throat>
O nie, atakują moje terakotowe cmentarzysko. Motyla noga.
No dobra, no oddaję niestety, no to jest tylko moje...
Mam tam piękne nowe bloki <laughs> postawione.
Na szczęście, na szczęście nie są to,
Wiecznie trwające.
Bunt!
na szczęście nie są to nieumarli
Ja pierdzielę.
O, dzieci wojny!
nekromanci, więc nie musisz się obawiać, że cokolwiek wskrzeszą.
Aha.
W ostatnich lęgach zrodziło się więcej rzemieślników skinków. Hmm.
Mhm.
Zadbaj, by wojsko, by wylęgło się więcej wojska.
Boski gniew, niezadowolona ludność. No u mnie to można powiedzieć, że ta, te eventy są bardzo chimeryczne. Raz mi pomagają, raz mi przeszkadzają. Bogowie nie są zdecydowani, nie wiedzą, co ze mną zrobić. Też bym nie wiedział, co ze sobą zrobić.
Żeż kuźwa mać.
O! Dwa ruchy gracza. Inny gracz wypowiada wojnę drugiej frakcji. Co to oznacza i czemu,
Co?
Żyje?
Coś tam się wydarzyło ciekawego?
i czemu się i Ragnar i Zajonc podświetlił?
Jakiś konflikt zbrojny?
Mm, nie, bo właśnie na krwawe bagna przyszedłem zobaczyć, może są do zakolonizowania, ale nie są do skolonizowania, bo są już skolonizowane.
Hmm.
A!
Hmm.
God damn it.
Sławny regiment, no. Ale to może
Dobra, minę
A Arno nam
weźmiemy armię.
cię tym razem.
zniknął?
Mam inny cel.
Hm.
Ty chciałeś kolonizować moją prowincję.
Tak.
Jaszczury kolonizują szczury, no nieźle.
Ja buduję swoje miasta pod twoimi miastami, tak?
Wyjdźmy stąd.
Nie wchodzę... Znaczy co?
<laughs> Ja nie wchodzę w interakcję z twoimi miastami, nie?
Tak, co?
Panie Arno, ciekawostka, zniknąłeś.
Tak.
Nie wiem, czy jesteś świadom.
No, musisz mi najpierw powiedzieć, żebym miał pewność, o co chodzi.
Przynajmniej mnie zniknąłeś. A. W sensie, że kamerka twoja zniknęła u mnie. Albo mi się... Albo ty... Nie wiem, czy to... Macie a kamerkę Arno?
Tak, normalnie działa.
Nie. Ale to mi nie przeszkadza.
Tak? Może się...
Znaczy, to, to nie ma, macie moją kamerkę, czy nie macie mojej kamerki?
Nie mamy twojej kamerki.
Zajonc ma, ja nie mam.
Mówiłem, żebyś, mówiłem, żebyś nie grzebał.
Ja też nie mam.
Kurwa, znowu on nie może podejść, no pozajęczy mnie zaraz.
No, jak mam nie grzebać, jak jest co chwilę mi laguje ta kamerka.
Ostatnio mieliśmy chyba też taki problem, że jedna osoba widziała czyjąś kamerkę, a pozostałe nie, więc to po czasie się pewnie naprawi. Tak zgaduję.
A, albo odśwież może ten
Mhm, no, no, odśwież.
Dobra, już.
linka sobie, czy tam ten video, czy ten ninja.
Tak, tak, odświeżę.
A, już odświeżę to.
Ja też go odświeżę u siebie w O B S-ie. O, odświeżę mi i jest u mnie.
Słuchaj, to po prostu było, nie, to było dzisiaj wspomnienie klątwy Neverwintera dwójki.
Znowu zniknął.
Tak.
<laughs>
Oczywiście, że tak, no. Pewnie.
Arno, co tam za pięć tur będziesz robił?
Nie poradzę. No, za pięć tur no mam już pewne konkretne plany. Najpierw chcę zająć kaplicę Khaina i wznieść kaplicę zabójcy mężów, bo jak żeby inaczej, skoro gram taką matriarchalną frakcją, żeby pozyskać miecz Khaina. Korona Nemezis też byłaby niezła.
Co sądzicie o tej koronie? Właśnie, Korona Nemesis. Ona to jest taka...
Koron-, Korona Nemezis też bym chętnie capnął, bo ona daje premię do siły amunicji.
No to jest niby oficjalnie chyba najpotężniejszy artefakt, tak? Bo tak widziałem u ciebie taki short czy film to był?
E, tak, to jest absolutnie, moi drodzy, najpotężniejszy artefakt, jaki istnieje w świecie Warhammera i został wykuty przez krasnoludy. Kto by się tego spodziewał?
<laughs>
Ja w ogóle się cieszę, że nikt nie wziął krasnoludu u nas.
Czy raczej przez krasnoluda.
Jakie tam poniosę straty?
Mhm.
A, minimalne.
Spoko frakcję wylosowało. Uważam, że takie frakcje jak ten Kataj się troszeczkę nie nadają, bo są zbyt mocne na każdej płaszczyźnie. Kataj na, na multi. Myślę właśnie, no bo jest to i bogate, i mocne na dystans, i w zwarciu, i magię, spoko.
Mówisz?
Wszystko jest mocne, to nie ma wad, jak na moje.
Kataj, Kataj jest przepotężny.
Tak, więc ja myślę, że właśnie takie no, szczury, to jest fajna frakcja na multi, bo jakieś są intrygi, nie mogą tak frontalnie się w kogoś bić, trzeba tutaj pokombinować. No jeszcze ludzie to tak...
Super miałem początek tymi szczurami, naprawdę. Jak, jak chciałeś, to mogliśmy się zamienić.
<laughs> Znaczy no właśnie, faj... ja uważam, że ja jestem z kolei, że moja frakcja jest za silna, o, na multi.
Oho, zjednoczeni przeciwko nam.
No.
Klan Pestilence wypowiedział mi wojnę!
Ja tobie?
Nadszedł ten moment.
Mam Pestilence?
Tak, klan Pestilence, no.
A jak ja tobie wojnę wypowiedziałem?
Zaraz mi wypowiedział wojnę. Zjednoczeni przeciwko nam. Czy nie, nasi przeciwnicy.
Aha, ty grasz Heroldami Ariel, to jesteś ty.
Klan Molder! Tak, klan Molder.
A sorry, ja nie wiedział.
Ten rozmawiał i wypowiedział mi, <laughs> wypowiedział mi wojnę przez przypadek.
Bo, bo, bo chcieli, żebym dołączył do wojny, to kliknąłem i myślałem, że to są te elfy gdzieś w Imperium czy coś. No ty z moimi szczurami walczysz w Imperium.
Okej, dobra, okej, to, ale dzięki, dałeś mi świetny pretekst podczas prowadzenia rozmów dyplomatycznych, żeby pozyskać więcej złotych liści, czyli pieniędzy. Dziękuję.
Proszę, zgódź się na to, zgódź się na to.
To chcę wypowiedzieć wojnę klanowi Pestilence.
Nie, to możemy się dogadać.
W zamian za sojusz na przykład.
Rozejm.
No czekaj, klan Pestilence, z kim ty tam masz wojnę?
Zajonc, błagam się.
Lodowy Dwór, Politoteka, Obrońcy Wielkiego Planu, dobra, to już Itza, mhm. Okej, okej.
Chcesz dołączyć do tej wojny?
<laughs> To słuchaj.
Ja to ją przypadkiem wypowiedziałem, jak formuje się koalicja na elfiaki, no to dobra.
No ma.
O, i Arno mi zniknął.
On mi też zniknął. <laughs>
A, fajnie.
On już wie, on ucieka.
Jest.
Coś.
No u nas ogólnie każde, każde podejście nagrywania to, to jest minimum trzydzieści, trzydzieści minut problemów technicznych.
No już, już jestem, już się, już się pojawiłem.
Każde.
Tak,
Tak, tak, tak,
I
minimum, minimum trzydzieści.
tak.
ostatnim razem to ja byłem z powodu, ja byłem tutaj niestety.
To jest tradycja, nie?
Tak.
O, napotkałem heroldów.
Jeszcze, dobra, nie, tutaj za bardzo chyba.
<laughs>
Tego nie zrobię. O, Itza jeszcze się przeciwko mnie zjednoczyła.
Ty, słuchaj. No Jan, no, no Jan, ty bardzo byś się obraził, gdy przesłał przez twoje teren jakieś dziesięć armii idąc na północ.
Mm. Mm.
<laughs> Takich szczuro jaszczurzy, szczuro jaszczurzych.
dziesięć? dziesięć? To dużo. dziesięć?
Wyślemy wszystko, słuchaj, my wyślemy wszystko, co mamy po prostu krucjatą <laughs> w tamtą stronę.
Obawiam się, że obawiam się, że ten obawiam się, że moi sojusznicy na południu mogliby mieć pewne obiekcje przed tego typu krucjatą.
<laughs> Masz sojuszników na południu? O proszę.
Na, na, na południu, no. No mam sojuszników na południu.
Słuchaj, jedyny sojusznicy, jakich, jakich zdołałeś pozyskać, to truposze.
No i są stabilni emocjonalnie w odróżnieniu od szczurów, nie? Jaszczurów na przykład.
Dobra, namieszałem mocno w tej turze, mogę ją oddać.
Proszę bardzo, proszę mi tu nie obrażać królów grobowców od Setry, to są, to są bardzo klawi nieumarli. Można na nich polegać.
Mam jedną z moich misji, tych, jeśli chodzi o mechaniki gry, co nie? I że muszę dotrzeć i zdobyć osadę, która się nazywa Szczury Pamiętają.
Mhm.
To chyba <laughs> zajęcza osada, tak?
<laughs> No tak, tak.
<laughs>
Tak, tak, to ta na granicy ze mną.
To jest ta moja, moja misja.
A,
Tam
Znaczy nie misja, tylko
y,
jest taka,
mechanika.
słuchaj.
słuchaj, tam jest taka tabliczka postawiona i wbita przed moją granicą. Szczury pamiętaj.
A słuchaj, nie, no Jan, właśnie, skoro wspomniałeś o tym questie Szczury Pamiętają i w ogóle przypomniało mi się, że Tarif nagrał jeden taki film związany, no, nagrywa dużo shortów odnośnie bud- unikalnych budynków w Warhammerze i w Kataju, w Singpo masz specjalny budynek obserwatorium, który pozwala ci wykrywać wszystko dookoła, który jest w siedzibie Skavenów, nie? Więc on tam zrobił przeróbkę na takiej zasadzie, że po prostu rozgląda się lunetą za wszystkimi wrogami, nie, nie mogąc dostrzec szczurów, które znajdują się tuż pod nim. Nie?
Tak? Że właśnie widzę ten budynek, ale on w sensie ma taką mechanikę, czy po prostu tak jest, nie wiem, lorowo, bo mechaniki nie widzę takiej, jak sobie teraz czytam, bo widzę, widzę tą osadę.
Tak. Linia agresji, spoko. Bo musisz, musiałbyś zająć ten Singpo, czyli siedzibę oryginalną tego.
A, znaczy ja ją widzę, wiesz, mam właśnie najechaną moją odkrytą i mam nawet na, na, na ten landmark najechany, wielkie obserwatorium i to w tym nie jest pokazane nic takiego, chyba że to...
Snitcha, no. S-, s-, Snitcha musiałbyś oryginalnie zająć. No to może on jest jakiś unikalny do końca. Korona Nemezis. Gdzie?
Uuu. Też mi się pokazało.
Mmm, kuszące!
W pobliżu rozległe, rozlegle, rozlegle, rozległego lasu.
Strasznie kusi, powiem.
Lasu.
Aha, dobra.
Proszę.
Okej. W pobliżu rozległego lasu w Imperium, to już wiem, gdzie trzeba się udać w takim <laughs> razie. Oho, klan Pestilence warczy, walczy, z, warczy na obrońców kultu Seteka.
Hmm.
Warczy na te chilijskie jaszczurki.
Warczy, warczy, walczy i w ogóle.
Nie no, to nie jest, to jeszcze nie są chilijskie jaszczury. Czy, dobra, mo-, można tak, tak to ująć, ale bardziej bym stawiał na duchy ten Pachuax i na Oxiotla.
Nie wiem, o czym mówisz, ale się z tobą w zupełności zgadzam.
Pewne zwycięstwo. O nie! Oni mi zahipnotyzowali moich jastrzębich jeźdźców!
Du duchy Pachuax? Właśnie mam taką osadę, Pachuax się moje nazywa.
Cholipka.
Taka ciekawostka.
A miał taką, była taka faktycznie tutaj.
Ja zdobyłem osadę Kasia.
Była, jest, jest takie miasto. Dobra, ja muszę to poprowadzić, bo tracę kilka oddziałów. Jeszcze mi jastrzębich jeźdźców zahipnotyzowali. Przeklęci uwodziciele Slaanesha.
No, biteweczka z Slaaneshem będzie klimatyczna.
No, na pewno.
No ja, ja zacznę ci sprowadzać na głowę wszystkie frakcje po prostu.
Dobra, poprowadzę to
<laughs> Płacąc za to, żeby powiedzieć wojnę. <laughs>
Za co prędzej ja poprzeciągam parę frakcji, żeby wypowiedziały wojnę. Może nie tobie, ale, ale ja tracę trzy jednostki, wiesz, których nie
Ale masz pewne, ale masz pewne zwycię- zwycięstwo. Uuu.
Kurde, ja przed chwilą pół armii szczurów straciłem.
zregeneruję. Jeszcze, jeszcze, y, jeszcze jak być może widzisz, y,
Tak, tylko wiesz co, tylko ty szczury sobie szybko nadrobisz, a on tych jeźdźców nie, nie uzyska z powrotem tak łatwo.
tak, jeszcze nie dość, że tracę tam dwie jednostki Driad, jeden oddział chyba Wiecznej Straży, to jeszcze mi z-, zahipnotyzowali, uwiedli jastrzębich jeźdźców, których sobie nie zregeneruję. To jest dla mnie cenna jednostka. Średnio w konfrontacji.
Chociaż szczerze ci powiem, masz tych jastrzębich jeźdźców trzy sztuki, no to cztery miałeś.
Mógłbym, ale muszę to poprowadzić w taki sposób, żeby ich wszystkich pozabijać, żeby ich
W sumie.
Oj.
pokonać, ale nie, nie niszcząc,
Ragnar nam umarł.
Oj, oj, oj. Był safe?
nie niszcząc swojego oddziału.
O, wrócił.
Slaanesh zahipnotyzował Ragnara.
Ale wrócił.
Do mnie nie wróć.
O, znowu zniknął.
Oho, czyli teraz jego wywaliło, dobra.
<laughs>
Nie trzeba było formować koalicji antyelfickiej.
Nie ma go w grze, kurde.
Ja lubię tak, jak ktoś coś mówi Malagi, tak on, to, on jeszcze nie wie, że Malagi, znaczy, że jakby on, on to już powiedział i tak.
On jeszcze nie wie.
Ragnarok odpada z gry. O, cudownie!
No.
Dobrze, że zapisałem przed wyjściem.
Je, pokonałem jaszczury! Łatwo.
Świetnie, dobra, czyli...
<laughs> On dalej nie wie.
Dobra, widzę, że Ragnara totalnie wywaliło. To co? Pauza, bo <laughs> i tak musi, muszę wyjść, żeby go ponownie
Chyba
No, pauza, pauza, pauza.
wprowadzić. Dobra, pauza nagrywanie.
że kastuje jakieś czary Slaanesha w tym dziwnym języku.
Tak, to jest, to jest magia Slaanesha w tym momencie się dzieje. Dobra, to tak.
Dobra, to wychodzimy z...
Wyjść do menu.
A, ja nawet nie mogę wyjść, ja muszę Alt F cztery chyba dać.
Co z tym Slaaneshem i że jest seksowny? No, ze Slaaneshem sprawa jest taka, że on zazwyczaj nie objawia ci się jako taka, taka, taka mackowata kobieta ze szczypcami, tylko zazwyczaj widzisz ją jako bardzo ponętną. Na przykład ogry to widzą demonetki jako ogrzyce, a z kolei jeszcze, kurde, ten elfy jako elfki, ludzie jako ludzie, niziołki jako niziołkowe kobiety.
Czemu my widzimy demonetki jako półkraby?
No niestety dlatego, że zanimowanie ich w taki sposób, że wyglądało inaczej dla każdej frakcji, trochę czasu zajmuje. <laughs> Zapytaj Creative Assembly.
Wy widzicie półkraby? Ja widzę ponętne szczurzyce.
Albo ten, no ja widzę na przykład gorące elfki, albo tak jak na tym y, filmie,
Gorące elfki twojej okolicy.
Tak, ja widzę gejszę.
albo jak na tym... Tobie to obojętne. Dobra, no tutaj widzę, że ktoś się, ktoś chce się jastrzębami, jastrzębiami pobawić, to podarujemy jeden oddział zającowi, proszę bardzo.
Zajonc chce się bawić swoim ptakiem.
Dziękuję. Odkupię swoje winy.
<laughs>
Noyan, ty z kolei kim tam chcesz się pobawić?
A mogę też polatać, żeby tutaj lotnictwo trafiło w nasze ręce w pełni. Może być.
Dobra, okej. To co tutaj podaruj? Jeden sobie zostawię. No nie, nie, to na pewno nie.
To nie jest, wiesz, to nie jest frakcja, z którą ja bym chciał iść do zwarcia.
No nie, to trzeba ich będzie powystrzeliwać po prostu i tyle.
Z tego z, sióstr, sióstr Zmierzchu. Widzieliście to? Jak idealnie w to drzewo poleciała.
Tak, tak, tak.
Teraz mur.
A, znowu, dobra, widzę, widzę, widzę.
Właśnie w drugie, w mury.
Muszę się przemieścić, bo to jest bardzo nieprzyjemny obszar.
<laughs>
Demony, dobra, odsunąć się od tych jastrzębi, uważać na nie absolutnie. Znaczyć byłoby miło.
Tylko mi się jest dużo jakichś przeszkód, co nie? Które właśnie będą zasłaniały ostrzał niestety.
Tak, to, to jest, to jest niezbyt dobry teren do walki.
Dobra, ja lecę na prawą flankę.
Dobra.
Tam z zającem te demonetki kasować.
Kto rzucił, kto rzucił maga w demonetki?
E, ja rzuciłem.
Ty, no Jan, ja, te demonetki są moje. Proszę znaleźć sobie inne.
Mhm.
No dobra, to uważaj, bo tam lecą do ciebie sokoły jego.
Dobra, tutaj się wycofujemy już.
Chyba do ciebie lecą, no nie?
Mhm.
Oho, te gołębie go zostawić, tak?
E, tak, tak, zosta-
Tak.
To się wycofuję.
unikać walki z gołębiami, definitywnie.
To ja lecę na lewą flankę i chyba lecę na jego plac miejski tamten. W ogóle trzeba będzie jego wieżyczki na pewno dojechać.
Jednostką kawaleryjską powinna się tutaj łatwo przez nich poprzebijać.
Nie, to tak nie działa. Nawet kawalerzy, nie, ona nie ma dużej masy po prostu i dlatego ci nie chcę wyjść.
No pewnie, pewnie tak, pewnie o to chodzi.
Dobra.
Dobra, już ją tutaj wycofuję. Tutaj lecę z kolejnymi jastrzębimi jeźdźcami w to miejsce.
To to pomóż mi trochę z tymi wojownikami.
Fajnie by było przestawić parę jednostek.
A jego te jak, ucie- jak gonią, gonią, <laughs> zając ucieka. Dobrze, dobrze.
A i dalej sobie wyszło. O, ale strzelają, kurde.
Oj, ale wiecie co, chodźcie tu pomóżcie troszeczkę z tym, z tą piechotką, bo...
Trafi.
E, który, gdzie, gdzie, gdzie? Tutaj?
Bo ja tu tej bramy ci nie utrzymam długo, bo wszystkie jednostki mi przegrywają walkę.
Musisz się utrzymać, już, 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 już tam pomagam, już.
Ja właśnie staram się, ale widzę, że za mało robię tej wieżyczce. To chyba tą wieżę oleję. Lepiej będzie przejąć sobie plac i tyle. No to pomogę temu sokołowi, bo ten sokół jest na bardzo wyczerpaniu.
Aha, to super, że mogę strzelić tym.
Więc ty...
Którym klawiszem się wyłączał interfejs?
Dobra, e, okej,
Pamiętacie?
Pod K.
już tam strzelam.
O, dziękuję.
Proszę bardzo, już pomagamy.
Ej, orzeł ma siedemset H P. Widzisz to? Kto rządzi orłem? Rządzi nim, uwaga, Arno. sześćset H P ma orzeł. On padnie!
Już, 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 dzięki, dzięki, dzięki.
On padnie ten orzeł!
Spoko, spoko, damy radę, damy radę. E, dobra, ratuję go w takim razie, będę go ratował.
Możesz go jakoś wskrzesić? Znaczy ożywić? W sensie, że wyleczyć?
Nie, nie mogę.
Ty, na sto H P ucieknie? Nie gadaj. Ucieknie na sto H P. Ja pizgawica.
Dobra, no bo jeny się strasznie... Dobra, e, strzelaj w tych. Strzały Kurnosa lecą.
Kawaleria nadciąga, drodzy państwo. Kawaleria jedzie. No ale ten jego blob zaraz padnie.
Jesteśmy zwiadowcami z głębokiej ziemi.
Fajnie, fajnie to wygląda, że z dwóch stron z góry obrywają.
Nie boimy się wchodzić głęboko. Czemu ona... Ja pi- Każe jej strzelać tam. Ona strzela w inne miejsce.
Te, te niebieskie pociski to nasze, czy oni?
E, to są nasze.
I
E, to są, to są nasze, to są siostry śmierci.
Bardziej, że ta wieżyczka strasznie trzepie.
ta, te fioletowe, no.
Właśnie ta wieżyczka tu bije też.
A najgorsze jest to, że ona nie trafia swoich ludzi. W sensie jak trafi wizualnie, to i tak nie dostaje obrażeń.
Tak. Tak, widzę, że jeden oddział już tam pada, to trzeba go wycofać natychmiast stamtąd. W ogóle piechotę wycofać po prostu. Ragnar, wycofaj ją, wycofaj.
W ogóle ma specjalny typ bohatera, łowca Wolfhart, Wolfharta.
Pięknie.
Tak? Bo to jakby nick ma Kalara, się nazywa jego agent, a typ agenta łowca Wolfharta.
Podoba mi się to.
Ja to nie wiedziałem, że Markus ma takie te, bohaterów specjalnych.
Mhm.
On ma tam bohaterów, Markus?
No, ma chyba specjalny, specjalny typ bohatera, bo ma jakiegoś, który się nazywa łowca Wolfharta.
Mhm.
To jest jakby typ.
Mhm.
Łucznik, czy tam kusznik.
Okej.
No, chyba łucznik.
To są chyba ci jego standardowi przeciwko dużym przeciwnikom.
Mhm. Dobra, rozbudujmy się trochę, bo mam spory kapitał. Hmm. Chyba do jakiegoś agenta wyślę na południe. Nie głupi pomysł. Muszę sobie podkrywać jakieś.
Na południe.
No na południe, bo muszę odkryć parę frakcji, że tak powiem, bo chociażby tych, które mają tutaj konflikt z panem Szczurem.
Nie ma, powiem ci, że nie zostało ich tu dużo. <laughs> Trochę Lustria jest trochę już zdominowana.
No to trochę ich tam jest.
Tak, tak.
Po prostu jest zdominowana, tak.
I jaszczurki ze szczurami wszystko wspólnie zżerają, także tu już niewiele
W sumie to są
Mhm.
zostało.
w Lustrii no głównie co? Chińczyki, Bretończycy, jaszczury, szczury, no i tam jakieś mini w Peru widzę, że są w te, te, jak to się nazywa, mroczne elfy, ale to jakieś tam parauset chyba.
Dobra, kończymy. Dobra, teraz tylko ja przytrzymuję.
No, nieznaczna porażka, widzę, że mnie zaatakowali. Ja się spróbuję oczywiście teraz wycofać, bo niekoniecznie chcę z tym walczyć. To jest tego dużo dziadostwa.
Bo to ci twoja główna armia.
E, tak, to jest moja główna armia, więc tak, ja zrobię tylko dwie.
Dajesz, dajemy. Słuchaj, <laughs> samych oś-, ośmiu miałeś w drużynie niektórych.
Nie, no to <laughs> nie, nie, niekoniecznie bym chciał z tym walczyć.
<laughs>
Chociaż potencjalnie ja dostanę za to przedmioty. Dostanę za to jeszcze jakieś surowce. No, tylko tak, co oni tu mają? Piekielni jeźdźcy, pomioty Slaanesha.
No, Slaanesh. Ja nie lubię Slaanesha w ogóle. A frakcją Slaanesha ani razu nie grałem, nie grałem ani razu frakcją Tzeentcha. Grałem tylko Khornem, Nurglem.
Ja Nurglem jeszcze nie grałem właśnie, grałem wszystkim pozostałymi.
Dobra, spróbujemy ich. Panowie, będzie ciekawiej, więc zawalczę po prostu. Z tymi uwodzicielami Slaanesha.
Dobra, dobra. A propos, mamy już chyba około trzydziestej, jakoś piątej, szóstej minuty, nie? Tak mi się wydaje.
No, to myślę, że może przeskoczymy na kolejną, kolejny odcinek. Tylko zróbmy sobie
Dobra, no to takim
Znaczy,
save'a.
cliffhangerem sobie zakończymy.
ja to się czuję jak taki cenzor, no nie, że jestem wyznaczony na strażnika czasu i ja mówię, kiedy mam kończyć, a to powiem widzowie, nie, chcę jeszcze oglądać.
Dokładnie. Nie, tym cięciem polsatowskim kończymy ten odcinek.
Niestety.
Moi drodzy, subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę, jeżeli wam się podobało.
Tak, no. Takie zadanie dostałem, cóż.
Trzymajcie się. Do następnego.
Cześć, cześć!
Dzięki za obecność. Cześć, cześć.
Sayonara.
No i bardzo fajny materiał. I od razu daję następny.
Tak, czy może w bitwie?
Dokładnie, no to trzy, dwa, jeden.
A, no dobra, to sobie tylko sobie ja zawsze nazywam, żeby mi się nie, pogu- nie poten.